Witam serdecznie. Z tej strony Andrzej z firmy agroOSA. Chciałem wszystkim pokazać działanie programu, zapoznać wszystkich z podstawowymi funkcjami, przybliżyć obsługę. Na początku omówimy sobie ekran główny aplikacji. Pokażę podstawowe przyciski i parametry, które wyświetla nawigacja. U góry po lewej stronie widzimy wskaźnik satelit, 31 widocznych satelit oraz wskaźnik RTK 3,4 km do bazy RTK. Dokładność samego GPS-a 14 mm. Poniżej widzimy ikonę kierownicy. Pokazuje nam ona, że system jest gotowy do załączenia. Gdy kręcimy kierownicą, to pole pali się na pomarańczowo. Następnie niżej widzimy stan drugiego GPS-a, ponieważ agroOSA jest oparta na systemie dual, czyli mamy tak naprawdę dwa odbiorniki satelitarne. Ten wskaźnik pokazuje stan drugiego GPS-a, też jest w RTK. Następnie klawisz Start, nim zajmiemy się później. Poniżej wskaźnik maszyny, to też omówimy sobie później. Trybiki to jest jakby konfiguracja programu. No i duży X zamyka całkowicie aplikację. Na pasku dolnym widzimy przełącznik dzień-noc oraz regulację jasności ekranu. Następnie klawisz przybliżenia i oddalania ekranu. Tutaj mamy 10-50 metrów na kratkę na ekranie. Kolejny przycisk pokazuje nam tryb pracy nawigacji, czyli góra ekranu to północ lub góra ekranu w kierunku jazdy. Kolejny 2D lub 3D, czyli wizualizacja pracy w trybie pochylonym lub w trybie płaskim. Dalej mamy wskaźnik, tutaj akurat 10 metrów. Pokazuje nam on jakby skalę tego, co jest na ekranie. Ta kratka pokazuje nam 10 metrów. Możemy klawiszami następnymi, czyli lupa minus, lupa plus, zwiększać lub zmniejszać skalę. Po środku widoczna litera D. Jest to wskaźnik pracy do przodu, R do tyłu. Możemy sobie zablokować Sygnał dźwiękowy w momencie, kiedy cofamy. Dalej po prawej stronie od góry prędkość w kilometrach na godzinę, kierunek poruszania się, przechylenie z żyroskopu, z akcelerometru, wydajność teoretyczną bieżącą w hektarach na godzinę oraz wskaźnik ukończoną. Tutaj pokazuje hektary, które nam zostały do zrobienia lub które już zrobiliśmy. Fragment jest jakby licznik dzienny i duży klawisz z strzałkami lewo-prawo, tutaj możemy sobie przesuwać linię. Czas pokazać podstawową funkcję nawigacji, czyli prowadzenie po linii, po linii prostej, po linii krzywej oraz po obrysie. Aby to Wam pokazać, muszę otworzyć jakąś pracę. W tym celu naciskamy sobie guzik Start. W kolejnym kroku wybieramy spośród trzech dostępnych opcji Kontynuuj, która otwiera poprzednio wykonywaną pracę. Mogło to być dzisiaj, wczoraj, tydzień temu. Po prostu ostatnio wykonywaną, zapisaną pracę. Kolejny guzik otwiera z listy, czyli możemy otworzyć dowolną pracę nawet sprzed tygodnia. I ostatni, który nas interesuje, utwórz nową pracę. W związku z tym, że jest to instruktaż, wybierzemy sobie nową maszynę, nadajemy jej nazwę i klikamy gotowe. Wybieramy, czy maszyna jest ciągnięta, czy zawieszana. Zakładka między przejazdami ustalmy sobie na, powiedzmy, do celów testowych 10 cm. I tu wybieramy szerokość narzędzia, czyli ustalmy sobie 4 metry. Klikamy zapisz, dalej. No i teraz musimy wybrać pole. Możemy wybrać pole kopia ze znanego, czyli jakieś już pole, które wcześniej mieliśmy, które wcześniej uprawialiśmy, albo możemy utworzyć nowe. My sobie otworzymy nowe pole, bo chciałbym Wam pokazać, jak się to pole zakłada. Klikamy utwórz nowe, nadajemy nazwę Gotowe. Krótkie omówienie. Pole zawiera obrys. Nie jest to konieczne, ale lepiej, żeby on był, wtedy działają wszystkie funkcje. I linię prowadzenia. Na początek spróbujemy pobrać sobie obrys z urzędu. W tym celu klikamy klawisz mapy w górnym lewym rogu. Wyskakuje nam okienko tworzenia obrysu. Możemy ten przejazd sobie nagrać, czyli obrys sobie możemy nagrać z naszego przejazdu lub możemy pobrać z urzędu. Klikamy pobierz z urzędu. Znaleziono działkę, powiat poznański, gmina Kórnik, obręb Dziećmierowo, działka 26, 10 hektarów, kropka 14. Klikamy gotowe i mamy obrys. Jest to bardzo fajna działka, bardzo, bardzo długa i wąska. Przy czym wiem, że ten, jakby ta krawędź nie jest prosta, czyli nie możemy wyznaczyć sobie prostej z obrysu, ponieważ ta linia idzie wzdłuż linii bodajże drzew i rowu, więc nie jest to linia prosta. Spróbujmy dodać może najpierw prostą. Klikamy AB, prosta, plus i mamy dwie opcje. Albo z punktów AB lub taki symbol ręki, czyli możemy po prostu palcem wyznaczyć na ekranie. Naciskamy. Widzimy ikonę ciągnika, czyli gdzieś tutaj się znajdujemy. To tak dla orientacji. Możemy teraz nacisnąć sobie na obrysie. Jeden punkt, drugi punkt, dodaj prostą AB. Klikamy zielony klawisz. Teraz co widzimy, że nawigacja wyznaczyła nam przejazdy co 4 metry. Pokażę Wam inną funkcję, czyli funkcję prowadzenia po obrysie. Dodajemy ostatnią opcję, czyli prowadź po krawędzi obrysu. Teraz wystarczy, że ruszymy ciągnikiem OK. I mamy krzywą prowadzenia po obrysie. Załączymy sobie malowanie, żeby nawigacja nam zaznaczała to, co już zrobiliśmy. Aktywujemy prowadzenie. Maszyna będzie jechała nam dokładnie wzdłuż obrysu. Ok, myślę, że wystarczy do celów testowych. Jak działa to w drugą stronę? Ano, zawrócimy sobie. Zawrócimy sobie. I teraz to będzie działało w ten sposób, że tam, gdzie już jechaliśmy, to będziemy mieć tą linię prowadzenia. Dajmy do tyłu. Wyłączymy sobie sygnał dźwiękowy. Załączamy nawigację i jedziemy do przodu. Teraz co widzimy na ekranie? Widzimy przede wszystkim, że tu na krawędzi mamy ciemniejszy kolor zielony. Dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że ustaliśmy sobie zakładkę 10 cm. Można to sprawdzić tutaj w opcji maszyny. Mamy tą zakładkę pomiędzy przejazdami 10 cm. Więc ciąg jest prowadzony tak naprawdę co 3,90, żeby następowała ta zakładka w pracy. Ok. Dojedziemy sobie do końca. To było prowadzenie po obrysie. Ta funkcja jest jeszcze w fazie testów, ale bardzo fajnie się sprawdza właśnie przy takich nierównych krawędziach. Należy tylko pamiętać, że ona łapie jakby obrys oraz tą wykonaną już wcześniej pracę. Dobra, spróbujmy teraz sobie pojechać na przykład na skos. Załóżmy, że chcemy sobie uprawić to pole na szagę. Klikamy AB, prosta, dodaj, z punktów AB wyskakuje nam okienko prostej AB. Mamy klawisz A, B nieaktywny i tak naprawdę poruszamy się od góry. Tak jak stoimy, naciskamy A, Teraz ruszamy ciągnikiem. Ruszamy sobie ciągnikiem. Może najpierw inaczej wybiorę kierunek. Dobra, naciśniemy sobie jeszcze raz A. To jest nasz punkt A i jedziemy. Przejdziemy co najmniej 10 metrów. Weźmy sobie trochę więcej. Dobra. Naciskamy B. Dodaj, użyj. Wyskakuje nazwa, wyskakuje możliwość zmiany nazwy. Prosta AB, załóżmy pierwsza. I mamy wszystko. Mamy prostą wyznaczoną. Załączamy nawigację. Załączamy sobie malowanie, czyli wybieramy jedną z opcji mapowania i już nawigacja prowadzi. Jeżeli na przykład wyłączymy sobie nawigację i skręcimy kołami, odjeżdżamy od linii, załączam nawigację i wracamy na linię. Dobrze, spróbujmy teraz sobie. To była nawigacja po prostej AB z punktów. Teraz może nawigacja po prostej z obrysu. Wyłączamy sobie prostą. Dodajemy sobie prosta. Dodaj z obrysu. Możemy sobie kliknąć tak naprawdę prostą z obrysu w ten sposób. Możemy sobie kliknąć też szagę, na przykład taką szagę. Generalnie jest dowolnie. Możemy dać sobie poprzeczniaki. I mamy wszystkie proste tak naprawdę. Teraz możemy je przełączać. To jest nasza szaga prosta AB kierunek. I tu jest ta większa szaga, którą wybrałem. Wszystkie te proste możemy sobie wyświetlić na mapie. Zobaczcie, jak to wygląda. Widzimy całą działkę. To jest to białe pole na mapie Google. Widać wszystkie nasze proste. Możemy sobie przełączać. Żółta to jest obecna, aktywna prosta. Czyli jeden poprzeczniak, prosta, kolejna prosta na szagę, prosta z drugiej krawędzi, druga szaga i drugi poprzeczniak. No, wybierzmy sobie na przykład tą drugą szagę. Załączamy nawigację i jedziemy już tą drugą szagą.
OK. Co dalej? Krzywa. AB, krzywa. Wyskakuje nam okienko brak krzywej. Teraz musimy z tą krzywą nagrać. Robimy tak. Naciskamy, przepraszam, krzywa. Naciskamy, że to miejsce, gdzie się teraz znajdujemy, to jest nasz punkt A. Ustawmy się może do gwiazdy. O tak. No załóżmy tak. To jest nasz punkt A i nagrywamy krzywą. Czyli jedziemy sobie delikatnie po łuku. A tutaj wręcz zrobimy sobie kawałek prostej. Ok. Zatrzymajmy się. To jest nasz punkt B. No i teraz możemy spróbować się wrócić. Czyli sobie nawrócimy i pojedziemy sobie następną ścieżkę. Załączam nawigację. Włączamy malowanie i nawigacja prowadzi. Jeszcze trochę szybciej. Dobra, tutaj sobie zawrócimy.
Pojedziemy ten środek. Pojedziemy ten środek. OK. No i mamy nawigacja po krzywej. Mniej więcej tak to wygląda. Co dalej? Mieliśmy już po obrysie. Mieliśmy prosto, mieliśmy po obrysie. Wirtualne poprzeczniaki. Klikamy sobie Ninja tryb. Ustawiamy sobie poprzeczniak na przykład na 15 metrów albo 12 metrów. Klikamy dwa punkty na poprzeczniaku, na obrysie związanym z tym poprzeczniakiem. Naciskamy klawisz dodaj nowy. Na drugim to samo. I mamy wyznaczone poprzeczniaki. Taka niebiesko-żółta linia. Będziemy bliżej, to będzie lepiej widać. Tu mamy napisane 231 metrów po prawej na dole do poprzeczniaka. I teraz to nam będzie mówiło, kiedy tak naprawdę mamy podnosić maszynę, żeby te 12 metrów uzyskać. Ja tu przyspieszę na symulatorze mocno do przodu. 100 metrów do poprzeczniaka, 80, 70, 50. Dobra, zwolnimy. I teraz tak, dojeżdżamy do poprzeczniaka i komputer nam mówi, kiedy mamy podnieść maszynę. Gdy maszyna będzie przekraczała tą linię, to usłyszymy sygnał dźwiękowy. Teraz tak, może cofnijmy kawałek. Pokażę Wam też autozawroty. Dobra, stop. Klikamy sobie klawisz Klawisz poniżej ikony kierownicy, te dwie strzałki. Wyskakuje okienko autozawracania. Odległość zawrotu od granicy. To jest ta zielona linia wokół pola. Bierzmy sobie 3 metry, bo 2 metry od granicy. Czyli ciągnik może dojechać 2 metry od granicy. Ta opcja na razie zostawię w spokoju. To jest styl autozawrotu. Omijaj 3 ścieżki. No, zostawmy omijaj 2 ścieżki. Wybierzmy sobie pierwsza w lewo. Zielony klawisz. O, proszę bardzo, mamy wyznaczony autozawrot. Teraz tak naprawdę tylko naciskamy gaz i jedziemy. Komputer informuje, że będzie automatycznie zawracał. Jak widzimy, nie przekroczyliśmy tej linii 2 metrów. No jedziemy. Następny zawrót został wytyczony za 1056 metrów. Fioletowa linia na ekranie pokazuje, że następny zakręt będzie w prawo. Możemy to przełożyć na drugą stronę. I możemy też automatycznie zawrócić na żądanie, naciskając któryś z dwóch tych klawiszy. No spróbujmy na żądanie w lewo. Natychmiast zawraca. No, przestawmy sobie w prawo, autozawrót i jedziemy. Zielona linia pokazuje nam tą odległość od granicy 2 metrów. Czyli maszyna nie powinna środkiem przekroczyć tych 2 metrów. Opuszczamy maszynę i jedziemy. Tu pokazywaliśmy Ninja tryb, pokazywaliśmy no, ścieżki technologiczne jeszcze nie pokazywaliśmy. Możemy sobie ustawić ścieżki technologiczne na przykład co 5 maszyn. Zacznij od trzeciej. Włącz ścieżki technologiczne. Zostaną rozrysowane ścieżki technologiczne na polu, zaczynając od tej linii bazowej, czyli od tego poprzeczniaka. Tak? Ścieżki są podwójnymi liniami na polu zaznaczone. Jak kiedy w nie wjeżdżamy, to podświetlają się na czerwono.
Czyli tu mamy ścieżkę technologiczną. To tak naprawdę jest dla naszej wiedzy, żebyśmy się nie pomylili, ale pozwala także na przykład zasiać same ścieżki technologiczne. Czyli możemy sobie zasiać same ścieżki, czyli zrobić na przykład tak, że sobie tutaj skasujemy te wszystkie nasze wypuciny i siejemy ścieżkę technologiczną pierwszą, tak? Mamy co 5, tak, te ścieżki. Dobra, to sobie przełączmy autozawracanie na 5. Dobra. Teraz, aha, bo omijaj 5, musimy zrobić omijaj 4. Omijaj 4, ok. Zawracamy na żądanie, siejemy drugą ścieżkę technologiczną. I w ten sposób obsiewamy wszystkie ścieżki technologiczne i następnie wypełniamy ten środek już pełnymi siewnikami. Dziękuję za uwagę.